Siema, siema, tutaj Ksawikord i dzisiaj gramy w Five Nights at Freddy's Pizzeria Simulator na telefonie. No ja już trochę grałem przed odcinkiem, no u, już wcisnąłem, no i dajemy kontynuę i uzbierałem aż siedemnaście tysięcy. Tak, uzbierałem siedemnaście tysięcy. No i dzisiaj kupimy sobie wszystkie Rockstar animatroniki. Tutaj nie wiem, czy wiecie, co to jest Five Nights at Freddy's. No, no to jest taka gra, pamiętacie, jak nagrywałem kiedyś jedynkę? Nie wiem, czy kiedyś, no. No i, a, i to jest pierwszy odcinek w nowym roku. W sumie po miesiącu już nowego roku, ale nowy jak to jest. Więc, no i, i wchodzimy w taki katalog. No i tutaj. Leftiego na razie nie kupię, no bo się boję. Na razie kupię. Więc tak, kupujemy Rockstar Freddy. Mm, trochę poleciało kasy. Bonnie, Chica i Foxy. O, i mam dziewięć tysięcy, no to jeszcze sobie kupię to, to, to i to. No i tyle. I ich usunę sobie. I dam sobie jego. Jego usunę i dam sobie, o nie, innego. No i dam jeszcze sobie tego. To będzie ich cena. To jednak już taniej mam tutaj cały zestaw ich. I sobie jeszcze coś kupię. Tego pierwszego wszystko kupię już na pewno. Nie kupiłem drugiego. Nie. Hmm, to kupię sobie. O to. Jeszcze sobie kupię. I mam już stąd też wszystko. Stąd nie mam wszystkiego. Tego bym nie chciał raczej. Tego też. Hmm. Kupmy to, bo nigdy w to nie grałem. Znaczy grałem tylko tą mini gierkę w tym. Hmm. Jackbox chyba. Kupmy, czemu by nie. Tego mam tylko mini gierkę. Kupisz FNAFową podłogę? No nie wiem, nie. Mhm.
Ability. Okej. No. Hmm. E, to nie lepiej nie. No to jest spoko. To by też jest spoko, to też. <laughs> Tego nie kupię na pewno. O, to jest fajne. Czemu ogórków nie ma? Co? Co? Ja też nie w tej grze. No i na razie może to by było na tyle, co kupiliśmy, więc zagramy sobie teraz w nowe minigierki, które kupiłem, czyli w rakietę. Jedną nową. I play test wciskamy. O, to jest fajne, to jest to fajne. U, u. Ała. Aha. To te. Hmm. To by jeszcze... Poszukam sobie jeszcze jakichś gier. Hmm. Nie, na razie nie. O, ja pokażę wam fajną gierkę tu jeszcze. O, on jest fajny. Ja to w to lubię grać. Mm. O nie, osiemset.
Fruit punch for everyone.
O nie. Candy, teraz robimy candy, candy, candy. To candy.
I am a candy cadet. Come get your candy here. I have candy all day, every day. Candy, candy, candy.
Candy, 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 candy.
Return to Candy Cadet again, and maybe I will tell you a story.
Game win, no i ja to rozumiem. Zaraz jeszcze w samochodzie będę zagrał, albo teraz w sumie. I może, nie wiem, kolejny, może pod koniec odcinka wam w tych samochodach pokażę jeden zakręt. No pod koniec zmieni się to zrobimy, bo ja nie umiem już dobrze jeździć, nie wiem jak się gra. No nie, jestem troszeczkę słaby w jeżdżeniu samochodem. O, to jest fajne. No dobra. Nie wiem, co ja robię, chyba jestem słaby. No tam po prostu chyba łatwiej w to. No jak? O nie, najgorzej.
Mówię wam serio, trudno się gra. Tak na przykład. Ale nie mogę skręcić tu. Nie, to jest to. Przepraszam, że tak trochę cicho jestem, ale już będę głośniej. Przepraszam za ten hałas, ale jak mnie nie słychać, to przepraszam, jak jest głośno. Jeszcze to jest to, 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 I zaraz będzie tutaj taka dziura i próbuję skakać, ale ja nie wjazdam do niego. Bo nie umiem tym żyć. No i super zrobił. Mam jakieś jeszcze minigierki? Hmm, to jeszcze by tu zagrać. Kaczuszki. Jakby to był długi odcinek, to po prostu... No wiecie, jak to. Mogę też zrobić odcinek, jak no, wpuszczam jeszcze, jeszcze wszystkich. O, w koszykówkę jeszcze zagramy. Gdzie ona jest tu? Ja nie umiem grać w koszykówkę. No nie no, czternaście razy, no nie. Ja jeszcze w to zagram. Ja, jadę raz. Raz, jeszcze raz to. tysiąc dwieście.
Fruit punch for everyone.
Mhm. No nie. To ty, co? Co on gada? Hmm. W to jeszcze raz. To. To. I to. No niestety nie mam dzisiaj warto. Nie wiem, czy to nie będzie już zakończenie gry. Jak będę miał zakończenie gry, to będę grał sobie i gadał bardziej. Leftiego kupiłem w kolejnym odcinku. Hmm. W rakietę? Dobra, spróbuję.
Oj. O nie. Dobra, ostatnia dnia w tej rundzie gierka. Tutaj kaczuszka. Dobra, no to zaraz już idziemy naprawić. Nie naprawiać, tylko robić zadania na noc. Czy ja na pewno nic już nie chcę? Tutaj stąd, no, o, tego nie mam wszystkiego. Głośniki kupię. To na pewno, bo nie kupiłem. A tu taki porządek tutaj też mam. Dobra, no to finished i będziemy naprawiać. Chodźmy już. Teraz może mnie słabo słychać, ale... Zobaczmy, czy nikogo nie ma. I od razu sobie kupię może wszystko? Nie. Teraz będą takie dźwięki, no bo jak się naprawia, tak jest. A no tak, ja. Bo ja brałem też takie reklamy co rundę. Były. No dobra, no to robimy sobie. Dobra. No nie, najgorzej. A, moje uszy. Nic nie mam, dobra, no to teraz tutaj. Czekajcie. Nie mam nikogo chyba.
I w kolejnym odcinku będzie kolejna runda. Tylko taka. Jak chcecie, to nagram Help Wanted, bo mam na telefonie też. Kupiłem to. No. No po co ja tak patrzę? Zaraz będzie reklama kolejna, więc będą chyba cztery. Zaraz będą takie dźwięki, od razu mówię. O, i reklama, mówiłem. Ostatnie już trzy. Jak się naciśnie na nos tutaj, no to jest taki dźwięk. Nie wiem, czy słyszycie. O. Długo te zadania tutaj się już robią. Hmm. Tutaj są rysunki jakieś w bokach, po bokach. No i na komputerze można to pobrać za darmo. Chyba na, no na czymś, na, nie pamiętam, chyba na Steamie można za darmo wziąć. No i look off. No i look off. Dobra. Closing time. Tam jakieś, może chyba są hałasy sąsiadów, ale nieważne. Hmm. Hmm. No zero pozwów. No i mam dziewięć tysięcy. Hmm. Co ja bym tu coś zakupił? W kolejnym odcinku kupimy coś. Leftiego na razie nie, okej? Nie piszcie Leftiego, please, bo ja nie chcę go mieć w komputerze. No dobra, no to to byłby już koniec tego odcinka na dzisiaj i do kolejnego odcinka i pa!